Siemano, ja nazywam się Legjon i witam w kolejnym filmie z Dead by Daylight na moim kanale. W dzisiejszym filmie przedstawię wam nowego mordulca, którym jest Wgłębnik. Nie wszedł on jeszcze normalnie do gry, ale można go ograć w publicznej wersji testowej. Przeczytam wam jego lore, przeczytam wam o jego mocy, o jego perkach i dodatkach. Do tego pokażę wam moją pierwszą grę, którą nim zagrałem, a wyszło całkiem nieźle. Udało się nawet zrobić Memento Mori i to nie jedno. Więc zapraszam jeszcze na mojego Twitcha, twitch kropka tv slash legion siedem, z, które, z którego to pochodzą te nagrania. Bardzo też pomoże mi zostawienie łapy w górę, zostawienie subskrypcji lub komentarza pod tym filmem. Nie zawracam wam więcej głowy, zapraszam do oglądania. Dobra, przeczytajmy sobie, co to w ogóle za paskuda jest. Informacje o bohaterze. Wgłębnik. Historia. Zagroda została założona na prywatnej amerykańskiej wyspie w latach sześćdziesiątych przez grupę ano- anonimowych filantropów. Ich celem było stworzenie pokojowego społeczeństwa wolnego od mrocznych myśli i emocji, przyciągającego z całego kraju osoby zniechęcone, rozczarowane i rozczarowane. Okej. Ta miłująca pokój społeczność rozwijała się przez lata, a jej członkowie wykonywali polecenia charyzmatycznego przywódcy Ottona Stampera, który nauczał ich sekretu utrzymywania szczęścia poprzez rozmowy o radości, medytację i niekończące się recytowanie dobromyślnych mantr. Jednak nie wszystko było sielanką w zagrodzie i Otto szybko wyrzucał każdego, kto przyznał się do mrocznych myśli lub wypowiadania mrocznych słów. Ci, których wyznaczał na strażników zagrody, szybko pozbywali się malkontentów poprzez wyganianie każdego, kto tylko pomyślał lub powiedział coś przeciwko niemal doskonałej społeczności. Tym sposobem Otto wpoił Otto Marianom wiarę, że mroczne myśli są źródłem wszelkiego niezadowolenia. Mówił o starożytnym bogu zwanym Drauni i opowiadał, że żywi się on mrocznymi wspomnieniami i pragnieniami oraz że muszę, muszą wypędzić wszelkie przejawy mroku ze swoich serc w obawie przed przywołaniem potwora z krainy cieni. Spoiler, chyba im się nie udało. Życie na wyspie toczyło się jednak niczym w utopijnym śnie do czasu, gdy przez szczeliny duchowej tamy zaczęła powoli przenikać ciemność, a członkowie zagrody zaczęli w tajemniczy sposób znikać. Nie minęło wiele czasu, a strach zacisnął swoje skażone szczęki na wyspie i nie chciał ich rozluźnić. Niegdyś szczęśliwa społeczność zebrała się w kilku domach i recytowała wszelkie, wszystkie i recytowała wszystkie dobromyślne mantry w desperackiej próbie pozbycia się z życia tej bezkształtnej istoty, która zdawała się prześladować wszystkich w cieniu i pochłaniać we śnie.
Otto próbował uciszyć zwolenników, tłumacząc, że w ich szeregach są malkontenci i że to oni wezwali Drowni do ogrodu radości. Gdy zagroda tonęła w strachu, Otto zastosował desperackie środki. Otto Marianie zostali zamknięci w domach, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się plotek i mrocznych rozmów. A sen został zakazany, aby nikt nie mógł wypuścić na świat, na świat mrocznych snów. Wolność i sen powrócą, gdy tylko Drowni przestanie ich nękać. Otto Marianie jednak nadal znikali, więc Otto zebrał zwolenników w pobliżu plaży, a na drewnianej scenie umieścił krzyczącą kobietę. W deszczu tłumaczył przemoczonym, przestraszonym i pozbawionym snu wiernym, że kobieta jest dziennikarką, która przybyła, aby zniszczyć wszystko, co stworzyli. No, no ale już przeczytamy do końca. Gdy strażnicy trzymali drżącą kobietę, ta krzyczała, że Otto nie jest zbawcą, za którego się podaje. Należał do starożytnego kultu, ekskluzywnego klubu miliarderów, którzy czerpali przyjemność z deprawowania i składania w ofierze staremu Bogu ludzi miast, a nawet krajów. Dziennikarka powiedziała, że Otto nikogo nie wygnał, torturował i składał w ofierze zaginionych i na resztę też przyjdzie pora. Otto bez wahania poderżnął jej gardło, zanim zdążyła rozpowszechnić więcej kłamstw. Gdy upadła na kolana z rękoma zaciśniętymi wokół szyi, powiedział zdezorientowanemu i przerażonemu tłumowi, że kobieta współpracowała z innymi w ich szeregach i że muszą znaleźć oszustów, zanim Drowni przyjdzie po nich wszystkich. Słowa Ottona rozeszły się po zgromadzeniu i dotarły do mrocznych zakamarków serc wyznawców, co wydobyło z nich rzeszy... Sorry. Co wydobyło z nich rzeczy ciemne i budzące lęk. Lata stłumionych emocji zaczęły dawać o sobie znać, jak gęsta mgła spowijająca niespokojne nogi i stopy. Szepty przerodziły się w spanikowane mantry, a mantry w krzyki i przekleństwa. Wszyscy oskarżyli się wzajemnie złorze... O, wszyscy oskarżali się wzajemnie złorzeczenie. Chyba tłumaczenie jest takie nie do końca. Wszyscy oskarżali się wzajemnie złorzeczenie. Nie, no dobra, ma to jakiś sens. Krzyki i przekleństwa wśród wyjącego wiatru i poda padającego deszczu stawały się coraz głośniejsze, a wszyscy desperacko próbowali powstrzymać ciemność, która w nich drzemała. Ale im bardziej się starali, tym szybciej przegrywali wewnętrzną walkę. W ciągu kilku chwil tama pękła i uwolniła piekielny potok. Otto przyglądał się, jak jego niegdyś błogie i radosne stado nagle wybuchło przemocą, jakiej nigdy wcześniej nie widział. Tłum wykrzykiwał oskarżenia i rozdzielał, rozdzierał się nawzajem na kawałki rękoma, rękami i zębami. Ale nikt ani razu nie podniósł wzroku, by spojrzeć na miłego i charyzmatycznego pasterza, który uśmiechał się zimnymi, ponurymi i pozbawionymi litości oczami.
Kiedy było po wszystkim, Otto poczuł, jak skrzypiąca drewniana scena trzęsie się, a nad nią krąży stado wron. Nagle ziemia podniosła się, a potem zapadła w gęste czarne błoto przypominające melasę. Chwilę później z błota wyłoniła się bezkształtna masa, która stanęła dęba jak koń, by pożywić się wijącą się masą wyrżniętych ludzi. Była wszędzie i nigdzie jednocześnie. Powoli przedzierała się przez masakrę, chłonąc ciemność, delektując się nieszczęs- nieszczęściem i wydając straszliwe odgłosy, krzyki, wrzaski, szepty, trzaski, pęknięcia. Odgłosy uczty, odgłosy śmierci, odgłosy mroku. Otto obserwował istotę, która powoli zaczęła przekształcać się w to, co sobie wyobraził, w to, co kazał wszystkim sobie wyobrazić. Stwór odwrócił się powoli i patrzył na Ottona przez długą, cichą chwilę. Później Drowny wszedł wśród gęste, odszedł wśród gęstego czarnego szlamu i zniknął w cieniu, z którego przyszedł. Dobra, zobaczymy jego moc. Władza ciemności. Zabójca może korzystać z szafek, aby teleportować się na mapie. Gdy zabójca ukrywa się w szafce, wskaźnik zmroku wzrasta. Gdy wskaźnik zmroku się zapełni, na ocalałych spada zmrok. Muszą poruszać się w całkowitej ciemności. Moc teleportacji zabójcy jest bardziej skuteczna, a jego zasięg terroru zostaje zastąpiony kołysanką. Zmrok kończy się po kilku minutach i cykl się powtarza. Ocalali mogą zakładać blokady na szafki, aby spowolnić możliwość wyjścia z nich przez zabójcę. Każdy ocalały może zablokować tylko jedną szafkę na rozgrywkę. Zaciemnienie. Naciśnij i przytrzymaj przycisk mocy, aby aktywować. Po aktywacji zostawiasz za sobą iluzoryczną postać. Tak, może wejść do szafki i może się teleportować między szafkami. Z tego co rozumiem. Chyba że... No zresztą, przeczytamy i zobaczymy. Masz dwie możliwości. Wycelować w szafkę i nacisnąć przycisk ataku, by się do niej teleportować, lub nacisnąć przycisk umiejętności, by powrócić do iluzorycznej postaci. Poprzez teleportację do szafki tracisz iluzoryczną postać. Gdy siedzisz w szafce, wyceluj w dowolny inny schowek i naciśnij przycisk ataku, by ponownie się teleportować. Czyli ja myślałem, że to będzie tak, że on będzie musiał wejść do szafki, żeby móc się teleportować do innej, a on po prostu może się teleportować tak o z każdego miejsca do szafki chyba. Każda teleportacja powoduje zużycie jednego żetonu mocy. Wyjście ze schowka lub powrót do iluzorycznej postaci aktywuje czas odnowienia mocy, co pozwala odzyskać wszystkie żetony. Ocalali mogą zakładać blokady na szafki, aby spowolnić zabójcę. Zabójca może złamać blokadę poprzez wyjście z zamkniętej szafki lub wykonanie podstawowego ataku na blokadzie. Raz złamana blokada przepada.
Zmrok. Kiedy ranisz zdrowego ocalałego, wieszasz ocalałego na haku lub korzystasz z teleportacji, zwiększasz wskaźnik zmroku. Z czasem ranni ocalali również zwiększają wskaźnik mroku. Gdy wskaźnik się wypełni, rozpoczyna się zmrok. Zabójca staje się niewykrywalny, a przez wejście do szafki może wykrywać pobliskich ocalałych za pomocą instynktu, instynktu zabójcy. Czas odnowienia mocy skraca się, a prędkość teleportu jest większa. Pole widzenia ocalałych jest ograniczone przez efekt ciemności. Zmrok trwa osiemdziesiąt sekund. Co, boisz się, boisz się ciemności? Czy boisz się potworów z szafy? Dobra, jego perki. Rozpad. Umiejętność przyswajalna postaci wgłębnik. Umiejętność. Wszystko obraca się w pył. Jest, tak, jest to tak nieuniknione jak nadejście nocy. Gdy ocalały wykona szybki skok przez paletę w twoim zasięgu terroru, paleta zniszczy się sama po dwunastu sekundach. Ogród ma być miejscem pełnym radości. Dzięki radości nic nie stanie nam na drodze. Ujawnienie ciemności. Kiedy otworzysz schowek, aury wszystkich ocalałych w promieniu szesnastu metrów zostają ci ujawnione na trzy sekundy. Czas odnowienia umiejętności wynosi trzydzieści sekund. Pozostańcie w świetle, moje dzieci. W ciemności strach was narazi. I trzeci perk, zaraźliwy dotyk. Wszystko w końcu wraca do krainy cieni. Leczenie tylko opóźnia to, co nieuniknione. Za każdym razem, gdy ocalały wykona akcję leczenia, w twoim zasięgu terroru otrzyma efekty oślepienie i wyczerpanie. Efekty utrzymują się przez sześć sekund po przerwaniu leczenia w jakikolwiek sposób. Nie przyznawajcie się do strachu, bólu czy zwątpienia. To nasiona, z których wyrasta ciemność. Prędkość ma jak normalny killer cztery sześć metra na sekundę. Zasięg terroru trzydzieści dwa metry. W sumie nie wiem, czy to jest taki normalny. No, taki standardowy, jak większość killerów. No dobra, spróbujemy zrobić mu tak jakby adepta, tylko z jego trzema perkami zagrać. Dobra, co robią te addony teraz? Czerwone addony. Poziom trudności. No, umiarkowany. Nóż ofiarny. Kiedy pewna dziennikarka próbowała ostrzec Otto Marianów o jego prawdziwym zadaniu, poderżnął jej gardło jako ostrzeżenie dla wszystkich przeciwników. Ej, wypadła z niego głowa konia. No dobra, nieważne. Po wyjściu za... Fuj. Po wyjściu zabójcy z szafki podczas zmroku wszystkie miejsca przeskoku w promieniu szesnastu metrów zostają zablokowane dla ocalałych.
No, ja kliknąłem wyszukiwanie gry jeszcze zanim zacząłem czytać, nie? Więc czekamy. A jeden, dwa, trzy to jest... Możesz sobie różne buildy robić. Możesz sobie zrobić trzy rodzaje buildów, skinów, jak tam chcesz, nie? Sobie ustawić i zamiast zmieniać wszystko, to po prostu przestawiasz sobie, nie? Że na przykład tutaj mam takie perki, tu sobie wezmę jakie tam chcę, tu sobie wezmę jakieś tam i sobie zmieniam, nie? To jest dobre, no, zwłaszcza na surwy. Możesz mieć build pod granie ze znajomymi, możesz mieć build pod granie z randomami, więc jest sponio. No to powinno być już dawno, to prawda. Co jeszcze nowego weszło? Weszło jeszcze coś tak, znaczy weszło, wejdzie jeszcze coś takiego, że jak będzie w grze więcej surwów, a za mało killerów, to za grę killerem będzie, będą dodatkowe blood pointsy, a jak za mało surwów będzie, to za grę surwem dodatkowe blood pointsy. No menu się trochę zmieniło. Tak też może się stać. Uuu, mamy gierkę! Nice. I nie przeczytałem, co robi ten drugi addon. Ocaleni otrzymują efekt narażony na ostatnie dwadzieścia sekund zmroku. Dobra. Więc mamy trzy nowe, nie, dwie nowe survivorki. No dobra, dajemy ready. Jaram się. Ale jestem ładny, ja pierdolę. Gość wziął latarkę, nie będzie wiedział, gdzie świecić. No dobra, testujemy nowego mordulca w D B D. Szkoda, że nie ma nowej mapy. No dobra, to na razie jeszcze nic nie mogę zrobić, tak? Na razie mam zblokowane. A, i teraz mogę sobie załadować teleport i się tepnąć do jakiejś szafki. No dobra, lecimy tam. A, to nie tak działa. Tak, to działa. No i siedzę sobie w szafce i on widzi to, widzi przez tą szafkę, to też jest kozackie, nie? Patrzcie, i teraz się tam tepamy. Ciekawe, czy oni to słyszą jakoś.
Ej, wydaje się to być dość kozackie, no. Ale gena zrobili i ona na szaka pobiegła. No, ktoś tu się chyba przyblokował troszkę. Nie sięgnął. Kurde, nie ma żadnej szafki, gdzie by tu się tepnąć. Ale poleciałem daleko. Trochę chyba to przegiąłem z tym teleportem. Pamiętaj o mori, no wiem. Tam kogoś widziałem. Wątpię, że mi się uda mori zrobić w tej grze. Dobra, leży. To co, teraz ty, malutka. Koleżanko. Wypieprzaj z tą latarką. No, coś czuję, że do piwni jej nie doniesiemy. Chociaż może... Dobra, jest. Jest ciemność, tak? Już jest ta ciemność, czy o co chodzi? Ej, zdjęta jest już. No dobra. Idziesz tam. Tam widziałem jeszcze jednego byczka. Dobra, do piwni jej nie doniosę. Ale tam ją mogę donieść. No i ciemność się skończyła. Źle poleciałem. Ale dałem.
Dead Hard. Dobra, nic już nie zrobisz. To muszę gena kopnąć. Ej, a czy ja mogę sobie od tak wejść po prostu do szafki, czy muszę się do niej tepnąć? Sprawdźmy to. Blokady na szafkach, patrz. Dobra. Gdzie ona jest? Tam jest. No, zaraz będzie ciemno. Mek ściągnięta. O ty szmato. Ej, ona musiała jakoś wiedzieć, że ja się tam tepam, że się od razu zawróciła. No i mnie oślepi znowu, nie? Dobra. Jeszcze tu masz paletę. Czy na tobie mogę już zrobić mori? Tam jest gen zrobiony. I tam jest gen zrobiony. Ona zrobiła, blokadę mi na szafkę nałożyła. Ej, i na nią już będzie można mori zrobić, nie? To najgorzej, że, mi, że tylko jeden gen im został.
Uwaga. O, jest. No niezłe. Szkoda, że mi ta paprotka zasłoniła. No elo, byczku. Blokady na szafki pozakładane. Dobra, gdzie są geny? Czysto. Ale daleko. Tu był gen kręcony ostro. Dobra, co by się nie stało, ty i tak już jesteś martwa, dziewczyno. Ej, jak to się stało, że ją zgubiłem? Dobra, nie zgubiłem. No skacz, skacz, skacz. Nie skoczyła. Nie ciebie szukałem. Nie podoba mi się to. To muszę dorwać.
Wszyscy tu są. Dobra, ciebie chcę. No i co? Koniec. G G. Byczku, siemanko. Nie wykorzystałem za bardzo tych teleportów do szafek. Ale powiem wam, podoba mi się ten killer. A, a tak o po prostu do szafki sobie wejść nie mogę, nie? Ciężko stwierdzić po takiej jednej grze. No jest kozacki dość. Zobaczymy jeszcze. Trzeba będzie parę razy zagrać. Też wiesz, ludzie nie umieją grać na niego. To też jest inaczej. Ale ja bym chciał jeszcze zagrać na tej nowej mapie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam jeszcze raz na moje streamy na twitch kropka t v slash legion siedem. Proszę zostawić łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Jeśli chociaż trochę ci się spodobał mój film, to bardzo mi pomoże. Dzięki za obejrzenie i nar.